Naprawdę chodziło o to, żeby zapakować y, y, komisję także zwolennikami tych pisolubnych kandydatów, żeby po prostu w, w pełni tę komisję, komisję kontrolować, tak?
Tak, oczywiście, że tak.
Prawdopodobnie w PiSie w nocy, w tę słynną noc pierwszego na dru-, z pierwszego na drugiego czerwca koledzy z PiSu doskonale wiedzieli, ile jeszcze głosów potrzebujemy, żeby przeskoczyć Trzaskowskiego i żeby na luzie wygrać. Pewnie nazwiska dopiero poznamy w komplecie. Wiemy, o, wiemy o Czarnku, wiemy o Matecku, Mateckim. Potem pomocnicy Marciniak, Manowska i ci neosędziowie. Te sondażowe wyniki są zawsze lepsze, bo są poprawiane już w komisjach wyborczych, tak?
No możliwe, że tak jest. Dlatego wybory na przykład z dwa tysiące dwudziestego roku też należałoby moim zdaniem, czy, czy należałoby im się przyjrzeć.
Jak dosadnie powiedział yy, Orwell, once a whore, always a whore, czyli raz kurwiłeś, to już kurwą się, przepraszam, zostaniesz.
Kochani, właśnie powraca do nas wielki, a nawet powiedziałabym największy ogier polskiego dziennikarstwa. Mówię tutaj o nikim innym jak o jedynym w swoim rodzaju Tomaszu Lisie. Powraca on również w wielkim stylu, prowadząc szarżę przeciwko prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu, dalej zaciekle walcząc i pchając narrację, według której wybory były sfałszowane i Trzaskowski powinien być prezydentem. Wczoraj wypiłam prosecco i nie chce mi się żyć, dlatego bardzo dobrze, że Lis coś odwalił, bo o nim zawsze łatwo jest zrobić odcinek. Jesteście na kanale A To Ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej, raczej nie inaczej. Dobra, lecimy z tematem, nie ma co. Nasz najlepszy polski dziennikarz znowu dał popis. Ostatnimi czasy niestety nie rusza się zbytnio spoza swojej bardzo małej bańki informacyjnej. Jednak ostatnio uraczył nas piękną rozmową u jakże obiektywnego i rzetelnego dziennikarza. Chodzi mi tutaj oczywiście o pana Marka Zagrobelnego. Pewnie chcecie się mnie teraz zapytać, kim kurwa jest Marek Zagrobelny? Jak sam o sobie pisze, jest to były wieloletni i skutecznie wyleczony pisowiec. Niedawno na przykład retweetował wpis jakiegoś typa, który oskarżał Mentzena i Karola Nawrockiego o bycie ruskimi agentami. Jak więc widzicie, dobrali się jak dwie krople wody. Cóż, wydaje się, że ich bańka informacyjna robi się coraz ciaśniejsza, a on sam coraz bardziej przypomina karykaturę dziennikarza, który zamiast szukać prawdy, poluje na lajki i poklask w swojej małej twitterowej sekcie. Jeśli to jest wyleczenie spisowości, to może pora na kolejną terapię, tym razem na kontakt z rzeczywistością. No dobra, ale wróćmy do tematu. O czym takim sobie tam gadali, o czym niby innym, jak nie o rzekomo sfałszowanych wyborach? Tomasz Lis postanowił stanąć ramię w ramię z Giertychem i wyszedł naprzeciw rozumowi i godności człowieka ze swoimi nowymi teoriami spiskowymi. Otóż te dwa wybitne mózgi połączyły się w tak piękny sposób, że wymyśliły sobie, że Prawo i Sprawiedliwość miało rzekomo w jakiś sposób zhakować systemy Państwowej Komisji Wyborczej.
Prawdopodobnie w jakiś sposób zaingerowali w ten system wyborczy, w system nawet, nie wiem, może Państwowej Komisji Wyborczej, który umożliwia coś takiego, że yy, można siedzieć sobie na przykład w sztabie wyborczym partii politycznej i wprowadzać wyniki bezpośrednio do systemu Państwowej Komisji Wyborczej. To jest,
Bo są też głosy, że, że prawdopodobnie w PiSie w nocy, w tę słynną noc pierwszego na dru-, z pierwszego na drugiego czerwca, koledzy z PiSu doskonale wiedzieli, ile jeszcze głosów potrzebujemy, żeby przeskoczyć Trzaskowskiego i żeby na luzie wygrać.
W sumie to dość śmieszne, że najpierw gadają o nich jako o zaścianku i jakichś wieśniakach oderwanych od pługa, a potem okazuje się jednak, że PiS ma w swoich szeregach wyśmienitych specjalistów na poziomie F B I, którzy potrafią włamać się na serwery jednej z najbardziej strzeżonych instytucji w naszym państwie i tak po prostu zmienić sobie wynik wyborów. Oczywiście nie jest to jedyna kontrowersyjna rzecz, którą powiedzieli nasi wybitni myśliciele. Pod wątpliwość poddają nie tylko wynik tych wyborów, ale również tych z dwa tysiące dwudziestego roku.
Ja wiem, ale to czy, czy z tego wynika, że to, co socjologowie przez lata y, y, powtarzają, że PiS jest niedoszacowany w sondażach, to wynika z tego, że być może sondaże są całkiem okej, ale w świetle tego, co widzimy przy tych wyborach i w świetle tego, co pan opowiada, po prostu te sondażowe wyniki są zawsze lepsze, bo są poprawiane już w komisjach wyborczych, tak?
by tak było. No możliwe, że tak jest. Dlatego wybory na przykład z dwa tysiące dwudziestego roku też należałoby moim zdaniem, czy, czy należałoby im się przyjrzeć.
Mi się wydawało, że są niedoszacowani w sondażach dlatego, bo jest to najlepsza forma manipulowania wyborcami. Wiecie, ludzie lubią głosować na zwycięzców. Coś w rodzaju propagandy sukcesu. Jest to taka sama sztuczka jak to, że w wyborach parlamentarnych kandydaci, na zwycięstwie których zależy partii, są umieszczani na pierwszych miejscach list. Powoli mam wrażenie, że uśmiechnięci zaraz przestaną się pierdolić i zażądają powtórzenia wyborów Wałęsa versus Mazowiecki, bo bardzo możliwe, że okaże się, że bracia Kaczyńscy już wtedy wpływali na wyniki wyborów. Oczywiście to nie jest jedyna teoria, o której panowie mówili w tym wywiadzie. Okazuje się, że poza tym, że PiS ma dostęp do hakerów, to w dodatku wszyscy kontrkandydaci Rafała Trzaskowskiego brali udział w wyborach tylko po to, aby rzucać bonusowi kłody pod nogi.
A niech pan powie, bo, bo niektórzy, ja byłem wśród tych niektórych, naiwnie sądziliśmy, że ludzie typu Stanowski czy Jakubiak startują, żeby w kampanii czy w debacie pomagać kandydatowi PiSu. Tu nagle wygląda to tak, że to nie chodziło o to, że to może swoją drogą, ale tak naprawdę chodziło o to, żeby zapakować y, y, komisję także zwolennikami tych pisolubnych kandydatów, żeby po prostu w, w pełni tę komisję, komisję kontrolować, tak?
Tak, oczywiście, że tak.
No pewnie, że tak. A jak inaczej? Myślałam, że to Giertych jest największym szurem w polskiej polityce, ale okazuje się, że jest bardzo mocna konkurencja. Aż strach pomyśleć, na co wpadną za tydzień. Szkoda tylko, że wszystkie te ich teorie, jak zawsze, niczym się nie podpierają, a jedynym dowodem są ich chore urojenia. Równie dobrze mogliby powiedzieć, że to wszystko wina gumisiów na spółkę z Tabalugą. I miałoby to tyle samo sensu.
Nasz ulubiony dziennikarz i promotor amfetaminy nie ogranicza się tylko do snucia teorii o tym, jak Prawo i Sprawiedliwość sfałszowało wybory. Czasami zdarza mu się również wypowiadać w innych tematach, jak na przykład obrażanie polityków, za którymi nie przepada.
A teraz a propos who is who, o którym wspomniałem. Widzimy to who is who. Oto, oto yy, animatorzy tego, tej całej historii z pierwszej z nocy pierwszej na, z pierwszego na drugiego czerwca. Pewnie nazwiska dopiero poznamy w komplecie. Wiemy, o, wiemy o Czarnku, wiemy o Matecku, Mateckim. Potem pomocnicy Marciniak, Manowska i ci neosędziowie Sądu Najwyższego, w tym niejaki Wiak, specjalista od życia poczętego, który już na rozkaz Manowskiej wyeliminował dwóch sędziów, którzy fiknęli, uznając, że tak naprawdę ta izba jest, nie ma właściwości do zajmowania się tymi protestami wyborczymi. Dalej, całe to medialne towarzycho, sprzedajne suwartystów, obdzwonionych, różnych media, medialnych pączków. Ktoś może zapytać, zadać pytanie całkiem logiczne. No dobra, służyli pisowcom za PiSu, to dlaczego służą pisowcom teraz? Przecież teraz nie muszą. Teraz nie dostają bezpośrednich przelewów od Ziobry i Romanowskiego. Nie wiem, czy to jest, może to jest, to jest yy, przywiązanie do swoich dawnych sponsorów, może to jest yy, liczenie na profity w przyszłości, a może to jest tylko potwierdzenie pe- pewnej prawidłowości opisanej przez Orwella, który stwierdził, nie jest tak, że dajesz, że, że okazujesz się tchórzem, sprzedawczykiem i zdrajcą, a potem raz, dwa, trzy i nagle przestawiasz się na tryb przyzwoitości, wszystko jest okej. Jak dosadnie powiedział Orwell, once a whore, always a whore, czyli raz kurwiłeś, to już kurwą, przepraszam, zostaniesz.
Ja rozumiem, że Tomasz Lis jest chorym człowiekiem, ale czy w Polsce na pewno jest miejsce, by jeden z najpopularniejszych dziennikarzy po prostu obrażał polityków? Dlaczego nikt jeszcze nie wyciągnął z tego żadnej odpowiedzialności? Z tego, co słyszymy na co dzień, wyborcy koalicji to elita intelektualna, a potem widzimy, jak się zachowują w taki sposób. A teraz wyobraźmy sobie, jakby to wyglądało, jakby jakiś prawicowy polityk mówił w taki sposób o kimś z uśmiechniętej koalicji, albo nawet gorzej, jakby powiedział coś o najpopularniejszym handlarzu uranem Owsiaku. Pewnie uśmiechnięci zorganizowaliby ogólnopolską obławę podobną jak na Zorro z Tarnowa.
W którym będą rozwijały się najnowocześniejsze technologie, gdzie nie tylko będziemy inwestować w technologie nuklearne, ale gdzie będziemy mieli speców, którzy to będą robić.
Gdzie nie tylko tworzymy centralny okręg przemysłowy, ale gdzie przemysł będzie się rozwijać i gdzie talenty mogą się rozwijać. Że będziemy mieli rodzaj swojej misji na Księżyc, tak jak nasi dziadowie walczyli o niepodległość.
A kiedy już by go złapali, to pewnie skończyłoby się to wieloletnim wyrokiem i chłostą. To jest właśnie mentalność uśmiechniętej koalicji. Oni mogą, ale w drugą stronę to już źle. Co sądzisz o Tomaszu Lisie? Lubiłeś go kiedyś? Uważacie, że zaliczył on największy upadek w historii polskiego dziennikarstwa? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to będziecie musieli obejrzeć wszystkie wypowiedzi Tomasza Lisa sprzed ostatnich dwóch lat. Jak dla mnie nie warto ryzykować, bo może się to skończyć psychiatrykiem. Dzięki za dzisiaj. Byliście na kanale A To Ciekawe. Niestety ja muszę już lecieć. Do następnego. Siema!